Sursum Corda. Witajcie kochani na naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Walec Pański. Pewnie wielu z Was zadaje sobie pytanie, skąd ta nazwa? Dlaczego Walec Pański? Jest to odwołanie do słów proroka Izajasza, na które powołuje się też w swojej Ewangelii święty Mateusz. Posłuchajcie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Walec Pański. Pan chce przychodzić do nas, aby wyrównywać wszystkie wyboje naszego życia, aby prostować Mu drogę właśnie dla Niego. Dzisiejszego piątkowego wieczoru jest z nami Asia. Witaj, Asiu.
Witam bardzo serdecznie.
Asia podzieli się z nami swoim doświadczeniem Boga. Zatem rozpocznijmy w imię Boże. Asiu, jak Pan Bóg prostował Twoją drogę?
Witam wszystkich serdecznie. Mam na imię Asia. Mieszkam w Nowej Hucie. Jestem od 16 lat mężatką. Mam dwie wspaniałe córki. Pozdrawiam serdecznie, chociaż pewnie nie oglądają, ale pewnie później będą oglądać. I co? I pracuję jako jedyna, wyjątkowa i umiłowana ekspedientka w sklepie. Od prawie 15 lat. <laughs> To jest niewyuczony zawód, w każdym razie wykonuję go, z czego się cieszę i dziękuję Bogu, że mogę pracować. Jak się zaczęła moja droga z Bogiem? W zasadzie od dziecka wychowywałam się w rodzinie, gdzie Bóg był zawsze. Z rodzicami chodziłam do kościoła co niedzielę, przekazali mi wszystkie podstawowe prawdy wiary, wszystkie sakramenty przyjęłam. No i co? I mam dwoje braci i siostrę. I do momentu, kiedy nie wyszłam za mąż, wszystko było okej. Ja co niedzielę do kościoła chodziłam, Chodziłam na różańce, wydawało mi się, że jestem taką idealną katoliczką, bo z domu wyszłam z sakramentami, w ogóle wszystko było tak, jak powinno być. Wyszłam za mąż, ułożona i tak mi się przynajmniej wydawało, w szczęśliwej rodzinie. Później zaczęły się takie problemy w domu. I ja tak naprawdę jakbym uciekła od moich najbliższych, od rodziców, od braci, od siostry. W rodzinie zaczęło się źle dziać. Wkradła się tam taka dziwna patologia. A ja po prostu gdzieś czmychnęłam, słaby kontakt z nimi był. Później się tam urwało wszystko, moi bracia. Mój brat jeden wpadł w alkoholizm, recydywista, drugi brat również alkoholik. I tak wszystko się gdzieś zacierało. A ja, wydawało mi się taka idealna siostra, no gdzie ja będę z nimi trzymać, prawda? Oni też mnie zawsze inaczej postrzegali, nie mogłam się z nimi dogadać. No i tak to wyglądało tak ogólnie. Ale do czego zmierzam? Moja droga z Bogiem jak się zaczęła, tak naprawdę w momencie, kiedy ja w pewnej chwili poczułam, że tak nie może być, że to jest nienormalne, że ja tutaj tak wydaje się normalna katoliczka, a tu rodzina taka jakaś patologiczna, mówię, no coś jest nie halo, mówię, może jakoś coś zrobię, no. Wiedziałam, że ten Bóg jest, chodziłam do kościoła, modliłam się, ale to jednak było mało, to wiedziałam, że to nie jest tędy droga. No i później stało się tak, że trafiłam na osobę, która powiedziała mi o nowym życiu. I co? I w tamtym roku, dokładnie we wrześniu, 18 września, trafiłam właśnie tutaj do Sursum Corda na kurs Nowe Życie. Mówię, spróbuję, może uda mi się jako takiej idealnej siostrze, córce naprawić gdzieś tam relacje z moją rodziną, z moimi najbliższymi, gdzie tak naprawdę czułam taką potrzebę i szłam z takim założeniem, że właśnie może mi się uda przez to i to, że poznam bliżej Boga, dotrę przez to też do mojej rodziny. W międzyczasie oczywiście stało się tak, że mój tata zmarł, mama też po udarze trafiła do zakładu opiekuńczo-leczniczego, bracia całkowicie już patologia, siostrze też życie dało w kość. No i co? A ja na nowe życie. I co? Szłam z zamiarem, że zmienię moje relacje z rodziną, że naprawię moich braci, pomogę jakoś mojej siostrze. No ale nie stało się jak się stało, bo Bóg chyba miał dla mnie inny plan tak naprawdę. I braci jako tako nie zmieniłam.
Ale Bóg naprawił moje serce. Ja przez to, że trafiłam na, może powiem jeszcze, co to dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest kurs Nowe Życie. To jest taki kurs, który trwa 3 dni i przygotowuje, który po prostu otwiera drogę na poznanie Boga od innej strony. Jeżeli ktoś czuje taką potrzebę, że coś mu w życiu nie wyszło, że po prostu totalne dno, albo potrzebuje innych relacji z Bogiem, to właśnie taki kurs ułatwia to i jest to naprawdę super czas. Polecam. Naprawdę. Dla mnie mega, mega, mega czas i dzięki temu jestem też tutaj i jakoś trwam w tym. Myślałam na początku, że pójdę na Nowe Życie, no dobra, zobaczę, co, może coś tam mi się uda wymodlić, jakieś łaski, niełaski, prawda? Tak do tego podchodziłam, ale Bóg zmienił totalnie moje serce. Ja zawsze byłam gdzieś postrzegana jako osoba miła, zawsze wzorowa uczennica, córka i w ogóle wybijałam się z rodziny, wszyscy tam sąsiedzi, a ta Asia, bo Asia taka, taka. I w ogóle tak mnie porównywali, że czemu moje rodzeństwo <laughs> nie jest takie jak ja. Ale do czego zmierzam? No, niby tak powierzchownie taka idealna, ale tak naprawdę jednak moje serce nie było takie idealne, bo Bóg tak zmienił to moje myślenie o moim rodzeństwie, o moich rodzicach. Też miałam żal do mojego brata, tego starszego alkoholika. Po prostu nie mogłam mu przebaczyć pewnych rzeczy, bo było między nami bardzo źle. Ja do niego czułam taką nienawiść, po prostu nie cierpiałam go. To było coś, co mnie przerastało. Ale po kursie poszłam na modlitwę wstawienniczą. Modlitwa wstawiennicza też może tak przybliżę tym, którzy nie wiedzą, co to jest. To jest taki czas, gdzie odpowiednio przygotowane osoby modlą się nad tobą, modlą się o uzdrowienie ciebie, twojej duszy, twoich problemów, tego, czego ty pragniesz. I po prostu wtedy to nie wiem, jak to opisać. Ktoś, kto doświadczył, to wie, o czym mówię, bo to jest taka moc. Duch Święty zaczyna tak działać, tak pracować nad twoim umysłem, nad twoim ciałem, nad twoim sercem. Przemienia totalnie myślenie, osobę. Ja przynajmniej doświadczyłam tego.
Puściło wszystko, cały żal do moich braci, do siostry, gdzie tam też nie mogłyśmy się nigdy dogadać. To wszystko gdzieś poszło sobie. Teraz nie ma tego. A ja po tej modlitwie mieliśmy też taki czas dla siebie, o takie wewnętrzną modlitwę, że można iść do kaplicy, pomodlić się i dostaliśmy tam takie pisma święte. Ja to mam to pismo <laughs> od tego czasu. I pierwsze otworzyłam to pismo. Otworzyłam po prostu tak. I czytam. Kto jesteś, Panie? Ja jestem Jezus, którego Ty prześladujesz. Ale podnieś się i stań na nogi, bo ukazałem się Tobie po to, aby ustanowić Cię sługą i świadkiem tego, co zobaczyłeś i tego, co Ci objawię. Obronię Cię przed ludem i przed poganami, do których Cię posyłam, obyś otworzył im oczy i odwrócił od ciemności do światła, od władzy szatana do Boga. I ja wtedy, jak przeczytałam te słowa, mówię, nie, Boże, to chyba do mnie. No naprawdę, to były te słowa do mnie i ja naprawdę przyjęłam te słowa. A poganie, no poganie, no zawsze uważałam właśnie tych moich braci za takich pogan tak naprawdę, nie? I mówię, no to chyba jest o nich, nie? Poza tym żyję, mam bardzo dużo znajomych, z mężem też utrzymujemy dużo kontaktów, mamy dużo znajomych z różnych tam, no z różnych, nie wiem jak to powiedzieć, ze szkoły, z czasów dzieciństwa i utrzymujemy bardzo dobre kontakty. Ale do czego zmierzam, że w zasadzie większa część tych znajomych żyje w związkach takich luźnych, wiadomo, nie są mężaci, nie są żonaci, albo są po rozwodach, mają trudne tam jakieś przeżycia. No i co? No i tak sobie myślę, tak, no ja też tak wśród właśnie nich żyję, to też tacy niby poganie, prawda? I mówię, będzie ciężko, Panie, wiem. No ale jestem, trwam i mimo trudności, mimo nieraz rozmowy między nami też są różne tematy i czasami przychodzi temat Boga, no i też oni odbierają mnie tak dziwnie trochę, nie? Więc ja muszę się z tym zmagać, jakby nie było. Też to jest dla mnie takie zadanie, takie wyzwanie. Dlatego próbuję jakimś światłem dla nich być też. W ogóle taką anegdotę powiem, że po tym kursie, drugi dzień jak wróciłam, akurat mąż oglądał mecz z znajomymi i przyszłam tam do nich przywitać się, wchodzę taka rozradowana w ogóle, cześć chłopaki, w ogóle ten, oni wiedzieli, że ja byłam na tym nowym życiu, nie? I tak w ogóle patrzą na mnie, Aśka, co ty taka jesteś? Gdzie ty to byłaś? Mówią tak, nie? Ty tam chyba coś brałaś, nie? <laughs> Bo ja taka podekscytowana, radosna, w ogóle jak nie ja, nie?
No i to tak pomijając na marginesie. No i tak to wyglądało, tak to się zaczęło, ta relacja z Bogiem. Bóg przemienił serce moje do tego stopnia, że ja się stałam zupełnie inną osobą. Ja to widzę przede wszystkim w domu, dla moich córek. Ja w ogóle na nie nie krzyczę. Kiedyś to wychodziłam z siebie, czasami potrafiłam o byle co podnieść głos, krzyczeć, wydzierać się, a teraz nie ma tego. One też to widzą, mówią, mama, ty to w ogóle teraz już nie krzyczysz, mówi, co jest z tobą nie tak, nie? <laughs> Takie właśnie od jakiegoś czasu tak jest. Relacje z mężem. Nie ma stresów jakichś, wiadomo, różne są problemy, ale ja wszystko zawierzam Bogu teraz i gdzieś to odchodzi i te nasze relacje po prostu nie ma kłótni, nie ma czegoś, są jakieś sprzeczki, wiadome, ale ja swoją postawą się tak zachowuję, że mąż to widzi i potem on też gdzieś stopuje, prawda? Więc chyba to tak działa, tak mi się wydaje. Poza tym gdzie? No, w pracy przede wszystkim klienci, wiadomo jak to za ladą, klienci różni. Nie ma, koleżanki mówią tak, Aśka, mówi, to w ogóle to tak jakbyś w ogóle cię to nie ruszało, nie? One się tam stresują nieraz tymi klientami, no bo to różni i jakieś tam osoby takie patologiczne i też no upierdliwe, wiadome i trzeba się być zawsze miłym, uśmiechniętym. A ja czasami jak są jacyś ciężcy klienci, no to spokój, opanowanie. Proszę się pomodlić, <laughs> proszę się przeżegnać. I tak podchodzę do różnych takich dziwnych sytuacji. Więc w pracy też gdzieś widzę, że też widać tą moją przemianę. Bóg przemienił moje serce tak, że ja teraz całkiem inaczej myślę o tych problemach moich braci. Wiem, że oni nie będzie tego, że ja się pomodlę i oni od razu przestaną pić i nie będzie, że od razu będą bogobojni. Nie, ja wiem, ja sobie z tego zdaję sprawę, że to jest bardzo długa droga, ale zawierzam ją Bogu, oddaję Bogu, modlę się za braci i wiem, że będzie dobrze. Nasze relacje poprawiły się, bo ja teraz jestem w stanie zadzwonić, zapytać, jak się czują, co u nich słychać i na przykład tego starszego brata, o którego przyszłam tutaj głównie, o jego zmianę przyszłam się modlić.
On odrzucił raz, pamiętam, moją propozycję pomocy, więc nie naciskałam też, ale chyba to, że on to odrzucił, ja przelałam to na tego drugiego brata i zaczęłam naprawdę bardzo o niego walczyć, bo kocham ich niesamowicie, są dla mnie naprawdę bardzo ważni, chociaż może nie zdają sobie z tego sprawy, ale mam nadzieję, że kiedyś to oglądną, to co teraz tutaj mówię. Naprawdę Krzysiek, Tomek, jesteście dla mnie całym światem, bo nie ma rodziców tak naprawdę i zostaliście tylko wy i Gosia. No i mam was, wiadomo, swoją rodzinę też mam, ale wy jesteście też dla mnie bardzo ważni i chciałabym, aby wasze życie się ułożyło i żebyście poznali Boga, tak jak ja poznałam, jak Bóg mnie przemienił, co wydawałoby się, że gdzie ja potrzebuję przemiany. A właśnie chyba potrzebowałam i uświadomiłam to sobie na kursie, że tak naprawdę to Bóg chyba ma dla mnie taki plan, że najpierw mnie powinien przemienić, żebym ja inaczej zaczęła patrzeć na tych swoich braci, na swoje rodzeństwo. No i co? No i jeszcze relacje z moją siostrą też się poprawiły bardzo. Moja siostra po bardzo trudnych życiowych przejściach zauważyła chyba tą moją przemianę i że jednak ten Bóg coś tam robi ze mną, że ja jestem taka inna się zrobiłam. Zrobiłam się milsza dla niej, inaczej zaczęłyśmy rozmawiać i chyba to ją gdzieś zmobilizowało, nie wiem, pociągnęło. I co? No Gosia przyszła na wspólnotę, przyszła do nas <laughs> na uwielbienie i po prostu dzięki Boże, dzięki, bo tak się cieszę z tego. Nie było tak, że ja ją namawiałam, ja jej mówiłam tylko o tym. Mówię, Gosia, spróbuj, chodź, zobaczysz, na nowe życie wtedy się zapisała, raz się zapisała, nie dotarła, drugi raz się zapisała, potem pandemia przyszła. Także ja mówię, do trzech razy sztuka, Gośka. <laughs> No i co? No i to jest takie piękne, że tak Bóg działa właśnie, że pociągnęło gdzieś. Ja poszłam się modlić za braci, a trafiła siostra i to też jest ważne, bo ona też tego potrzebowała, a ona jest naprawdę super osobą i dzięki Boże, że ją mam, bo naprawdę czasami mnie tak do pionu stawia, <laughs> młodsza ode mnie, ale czasami powie to, co myśli, bo ona jest taka otwarta, a ja zawsze taka skryta i czasami powie mi niemiłe rzeczy, ale to mnie mobilizuje i dziękuję Ci za to, Gosia, bo naprawdę to robi dużą, dużą robotę. No i co? No i tak to się ciągnie od ponad roku.
Mam nadzieję, że będzie trwało zawsze, całe życie i że właśnie to, że moja siostra trafiła, to gdzieś razem wspólnie uda nam się tych braci naszych wyprowadzić na jakąś prostą drogę normalności.
Chwała Panu.
Chwała Panu.
Kochani, żeby tak troszkę uzupełnić jeszcze, bo jak słuchaliśmy świadectwa Asi, usłyszeliśmy kurs Nowe Życie. I Asia oczywiście powiedziała, czym dla niej był ten kurs. Ja chciałabym skorzystać z okazji i jeżeli Ciebie dotknęło świadectwo Asi, jeżeli też chciałbyś, żeby Chrystus Twoje życie przemienił, jeżeli też chciałbyś Go spotkać, to ja z całego serca zapraszam Cię na nasz kurs, bo nasza szkoła Nowej Ewangelizacji właśnie taki kurs będzie prowadziła w lutym, od 12 do 14 lutego. I ja już dzisiaj Cię zapraszam. Pod okienkiem powinien wyskoczyć link do zapisów. Nie zwlekaj, zapisz się już dzisiaj. I jeszcze jedna padła w świadectwie Asi, a mianowicie modlitwa wstawiennicza. I właśnie u nas we wspólnocie także działa diakonia wstawiennicza. Jeżeli zmagasz się z jakimś problemem, potrzebujesz pomocy, potrzebujesz, żeby ktoś się za ciebie pomodlił, to my jesteśmy do twojej dyspozycji. Także powinien być dostępny na naszej stronie link. Tam jest kontakt, można zadzwonić, można napisać, a my na pewno nie zostawimy cię bez pomocy. Będziemy się za ciebie modlić. Asiu, a powiedz mi, kim dzisiaj, kim teraz jest dla ciebie Bóg?
Kasia, zaskoczyłaś mnie. <laughs> Kim jest Bóg dla mnie? No Bóg jest wszystkim. No, jest dla mnie całym moim życiem tak naprawdę. Bo uświadomiłam sobie, że bez Niego to życie nie ma sensu tak naprawdę, bo niby fajnie jest, wydaje nam się, że mamy przyjaciół, mamy wszystkie potrzebne materialne rzeczy do życia, nie popadamy w nałogi, że jesteśmy idealni, ale to jest wszystko takie puste i takie bez sensu. Przynajmniej takie było dla mnie, dopóki nie poznałam bliżej i nie weszłam na drogę właśnie z Bogiem. To mi daje taką radość, że mogę być blisko Niego. On jest takim moim drugim tatą, którego tak naprawdę no, Pamiętam jako dziecko, a potem relacje się tak zatarły. Jak już wyszłam z domu rodzinnego, no to już w ogóle tego kontaktu nie było. On potem też w alkoholizm trochę popadł, nie mógł sobie poradzić z problemami i zawsze był jakiś żal do niego też o to, że właśnie a czemu pije i w ogóle nie mogłam tego też zrozumieć. Teraz to wiem, że Bóg jest takim moim drugim tatą.
Amen.
Amen. <laughs>
<laughs> Asia, a jaka jest dzisiaj relacja? Twoja relacja z Bogiem, jak ona dzisiaj wygląda?
Jak wygląda? No bez Boga to nie mam dnia. Dla mnie dzień bez modlitwy to jest bez sensu. Nie wiem, to już taki nawyk wszedł we mnie, że po prostu ja muszę. Ja bez słowa nie zaczynam dnia, bez powierzenia dnia duchowi. Tak samo. Wiem, że Duch Święty naprawdę działa we wszystkim, co robimy. Daje nam taką moc, takie szczęście. Ja przynajmniej czuję wtedy, że wszystko, co robię, mi wychodzi. Czy gotuję, czy piekę, czy w pracy jestem, to po prostu czasem jak są jakieś wiadome trudności, ciężka chwila, ciężki moment, Boże Duchu, proszę Cię, działaj, działaj, mówię. I działa, dzieje się i działa.
Działa. <laughs> Amen.
Amen. No i co? I jeszcze jaka relacja? No na pewno przyjmowanie, ta Eucharystia, prawda, że częściej i wszystkie sakrament pojednania też częściej do spowiedzi, jak czuję wewnętrzną potrzebę. W ogóle teraz spowiedź dla mnie całkiem inaczej wygląda niż kiedyś. Jak idę do spowiedzi, to wiem, że idę do Boga, idę z Nim porozmawiać, zawierzyć Mu i oddać, przeprosić za wszystko, a nie do księdza, nie? Inaczej spostrzegam też księży, Kościół, bo wiem, że ksiądz jest ksiądz i ksiądz, prawda? No więc relacja, no taka relacja. No przede wszystkim ta modlitwa, prawda? To jest podstawa i oddanie wszystkich problemów, wszystkich trosk życia codziennego, z którymi się borykamy. Zawierzenie Bogu, Maryi. I tyle. I chwała Panu.
Chwała Panu. Chwała Panu, Asia. Asiu, z całego serca chciałam Ci podziękować za to, że <laughs> przyjęłaś nasze zaproszenie, że opowiedziałaś nam wszystkim o działaniu Boga w Twoim życiu, że pokazałaś, jak Pan Bóg tym walcem walcuje Twoją drogę do Niego.
No, dokładnie. <laughs>
Niech za to będzie chwała Bogu, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Amen.
Amen.
A Was, kochani, serdecznie zapraszam za tydzień na nasze kolejne spotkanie. Widzimy się w przyszłym tygodniu w piątek o godzinie 20. Sursum Corda.
W górę serca.